Mariusz, e, walka nie potoczyła się po twojej myśli, powiedz mi, czym Władimir cię zaskoczył, bo wiedziałeś o tym jego lewym prostym, o tym, że jest szybki, ale chyba nie wiedziałeś, że aż tak, prawda?
Dokładnie, ten jego lewy prosty był naprawdę upierdliwy. Nie mogłem znaleźć recepty na jego lewy prawy. U mnie zawiodła dynamika, szybkość.
Mam wrażenie, Mariusz, że po tej walce mm, trochę nabierzesz też skrzydeł i teraz spotkałeś się z najlepszym facetem ostatniej dekady. Już lepszego nie ma, więc, więc może być tylko lepiej.
I dokładnie, wiesz, wszyscy oglądamy jego walki, nie, nie tacy kozacy jak ja. Przegrywali przed czasem, ja jakoś e, wytrzymałem to. Wiadomo, było ciężka dla mnie fizyczna, fizycznie i psychiczna ta walka, bo, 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 bo psychi, e, ta presja psychiczna tak samo e, w jakimś stopniu e, ciążyła nad, nade mną. E, wiesz, wiele, wiele ludzi wierzyło we mnie. Był, był <laughs> cień nadziei w tej piątej rundzie, ale, ale to, to, to zdecydowanie za mało, żeby, żeby zostać mistrzem świata.
Był jakiś moment w tej walce, w której to ty byłeś zamroczony i było blisko końca przed czasem?
Nie, nie wydaje mi się, cały czas czy kontrolowałem. Wiadomo, obrywałem bardzo mocno, ale, ale nie, nie, nawet na ułamek sekundy mi nie przyszło myśl, żeby, żeby się poddać, żeby przyklęknąć, czy, czy, czy żeby, żeby cokolwiek zrobić, żeby tę walkę przerwali. Bo bardziej się właśnie myślałem o trenerze, żeby, żeby, żeby nie poleciał ręcznik z, z korneru. Ale według mnie teraz, teraz po, po, po tej walce parę, parę minut, kolejne doświadczenie, no. Wiadomo, fajnie się wygrywa, fajnie, fajnie jak cię klepią po, po, po plecach, ale niestety trzeba, trzeba też e, przegrać, żeby, żeby być troszkę lepszym zawodnikiem. Wiem, nad jakimi elementami muszę teraz popracować. Teraz będę ciężko pracował nad, nad tymi elementami, nad którym, które zawiodły w tej walce.
Mariusz, e, Władimir dał ci szkołę tego lewego prostego, ale za to ty pokazałeś, że masz, jak to kiedyś powiedział Darek Michalczewski, jaja jak grejpfruty. I powiedz mi, czy w związku z tym jesteś zadowolony, tak jakbyś miałbyś podsumować.
Nie, nie, wiem, wiem, że mogłem, mogłem więcej z siebie dać na tej walce. Wtedy bym był bardziej zadowolony. Kolejne doświadczenie, no, tak jak wspomniałeś, nie ma lepszego zawodnika od niego. Ja jakieś nowe doświadczenie wziąłem i po prostu będę, będę lepszym zawodnikiem już na następne walki.
Przed walką mówiłeś, że Kliczko ma słabe punkty, że ty je znasz i, i będziesz je obnażał. No, jakoś chyba się nie udało, nie?
Dokładnie, nie mogłem, ta jego lewa ręka, on wiesz, on, on otworzył sobie drogę tą lewą ręką. On, ta lewa ręka, wiadomo, była kąśliwa. Po tej jego lewej ręce automatycznie uderzał prawą. Tej prawej nie, nie widziałem.
ręki. Ale, ale z rundy rundę czułem, że, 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 że kondycyjnie słabnie, że, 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 że ja kondycyjnie czułem się wyśmienicie. Tylko po prostu zabrakło zdecydowania i szybkości.
Ta piąta runda, e, zapałeś go w samej końcówce. Teraz trudno powiedzieć, czy zabrakło ci kilku sekund, żeby go znokautować, czy po prostu trafiłeś go i tak by to ustał. Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
Ciężko powiedzieć, wiesz, nie ma co, co gdybać, po prostu pod, pod koniec rundy dostał, bodajże prawy na prawy poszedł. Dostał, dostał ten prawy i ciężko powiedzieć, no, czy, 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 czy coś by się stało. Chciałem jeszcze skończyć, chciałem, chciałem jeszcze, za, żeby, chciałem mu władować jakiś mocny cios, ale niestety się nie udało.
Zawsze to trochę wygląda inaczej z perspektywy telewizji i, i, i tam gdzieś z trybun. E, W ósmej rundzie przeprowadził na, na tobie prawdziwy szturm. Trzy minuty cię lał, no potwornie, ja już po prostu patrzyłem tylko na sędziego, czy to zaraz nie przerwie. E, Od dziewiątej rundy Władimir zupełnie spasował. Już, już tego nie powtórzył, tego ataku szalonego. E, Ty czułeś, że on, nie wiem, ciężej oddycha, że bije coraz słabiej? Bo ja mam wrażenie, że on po prostu się wystrzelał w tej ósmej rundzie, postawił wszystko na jedną kartę.
Czułem, czułem, że, że w półdystansie już on zaczął mnie klinczować. On mnie zaczął ściągać, on, on dążył do, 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 do klinczu. E, e, tak jak wspomniałeś, że, że czułem to, czułem w jego oddechu, czułem w jego, jego, jego akcjach już po ósmej rundzie, że już, że już, że, że jednak wiedziałem, że on się wystrzelał, ale mi wtedy zabrakło większych jaj, żeby, żeby go zaatakować.
Mariusz, w tych klinczach to ty byłeś taki wyjątkowo agresywny, taki był plan od, od samego początku?
Tak, tak. Też ja dwa metry, dwa centymetry, sto, sto czternaście kilo. Próbowałem jak naj, wiesz, próbowałem e, e, jak najszybciej do półdystansu dążyć. I czułem się silny w tych półdystansach. Się, wiesz, że on, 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 on wystawił tą lewą swoją rękę, ale tak naprawdę czubkiem głowy ją spychałem. Nie mógł mnie ściągnąć tą lewą ręką. W półdystansie wiadomo, sędzia, sędzia mnie zwracał uwagę, że, że ja go trzymam, ale nie zwracał za to uwagi, jak on mnie, on mnie ściągał ręką w dół. Ale czułem się mocny w półdystansie.
Ta końcówka jedenastej rundy to był już twój lekki finisz i szczególnie ta dwunasta runda. Czy to znaczy, że po prostu przestałeś się bać o ten knockout, czy może Kliczko spuchł, czy po prostu zapaść drugi oddech? Bo mam wrażenie, że oprócz jego przewagi miałeś kryzys, te siódma, ósma, dziewiąta runda i chyba, chyba ten drugi oddech zapałeś w końcówce.
Tak, to wszystko naraz się, naraz się nałożyło. Widziałem, że on, on kondycyjnie troszkę, troszkę spasował. Ja dostałem skrzydeł. E, No zabrakło, no ciężko teraz tak, tak mi mówić, ale, ale no, mogłem, mogłem dać z siebie więcej.
Powiedz mi, kiedy już e, w- cię ogrywał tą lewą prostym, gdzieś tak od połowy walki, wyraźnie czekałeś na e, jego prawy, żeby skontrować swoim prawym i chyba ze trzy cztery razy go wciągnąłeś na ten prawy i tak naprawdę tam były milimetry. On mógł cię trafić, oboje wyszliście z brodą do góry. E, Kto by trafił, pewnie by wygrał przez nokaut. E, To było rzeczywiście tak, jak mi się zdaje, że odpuściłeś sobie tą walkę na lewy prosty, bo zdałeś sobie sprawę, że nie wygrasz i chciałeś tego nokautu, tak, tak tą akcją polowałeś?
Tak, tak, widziałem w pierwszych rundach, za wszelką cenę próbowałem, próbowałem go właśnie e, tą lewą ręką e, mocno przy, przycelować, ale, ale ani pojedynczy, ani podwójny lewy prosty nie wchodziło to, więc musiałem coś szybciutko zmienić. Dopiero w końcówce, w końcówce walki e, te lewe, lewe proste mu, mu wchodziły tam. Widziałem po którejś rundzie, że, że miał z jednej strony już rozcięcie, po, po, po następnej rundzie już z drugiej strony. Tak, tak, tak sobie myślałem, że żeby, żeby, żeby w to miejsce jak najwięcej jeszcze ciosów zadać. No.
Kliczko był jeszcze lepszy, niż się spodziewałeś?
Wiesz co, jakoś szczególnie, szczególnie na kolana mnie nie, nie powalił. Wiedziałem, że, że będzie ciężka, ciężka walka, że tą lewą ma naprawdę wyśmienitą, ale spodziewałem się po nim czegoś więcej. Wiadomo, jest, jest mistrzem, jest, jest, jest najlepszy na świecie. Taki młokos jak ja, no, wiesz, wytrzymałem, wytrzymałem dwanaście rund. Nie, nie tacy zawodnicy jak ja, mistrzowie świata, przegrywali z nim przed czasem. No. Wiadomo, to, to nie jest jakieś, nie jest, nie jest do, do chluby, że, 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 że wytrzymałem. Nie, to, to na pewno kolejne doświadczenie moje jest. Czuję, że, że w następnych walkach będzie, będę jeszcze mocniejszy.
Wielkie dzięki, Mariusz, czekam na następną.